Cześć, czołem, jak się macie?
Siała, siała, kolejna audycja z serii W kuchni od kuchni i po raz kolejny nadajemy z Gdańska i z Olsztyna.
Mówią dla Was Kamcia i El.
Tak. No więc, drogi Elfie, co dzisiaj, co w dzisiejszej audycji, proszę powiedz?
Tak, w dzisiejszej audycji królować będzie folia aluminiowa i piekarnik.
O, folia aluminiowa? Dlaczego?
Tak, otóż y, dzisiaj zaprezentujemy Wam trzy przepisy y, na trzy bardzo dobre przekąski, albo dania, to zależy kto ile je, y, które y, właśnie zawija się folię aluminiową i piecze.
<laughs> Mhm. No dobra, to zaczniemy od początku. Co to za dania? Jakieś pierwsze danie, co to jest?
Tak, może zaczniemy od dania tak jakby głównego, tak na słono. Otóż do tego dania będzie nam potrzebny ziemniak.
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 Jeden?
Nóż. Jeden ziemniak.
Tylko jeden ziemniak?
To zależy ile chcecie. Możecie zrobić sobie siedem albo trzy, w zależności od tego ile chcecie.
Ach.
Generalnie będziemy mówić o jednym ziemniaku. Możecie je mnożyć.
Dobra.
A więc potrzebny nam będzie ziemniak. Do ziemniaka jedno jajko, wykałaczka, wykałaczka, nóż i łyżeczka.
Aha. Kałaczka, nóż, łyżeczka. Dobra.
Tak.
Co tam dalej się trzeba robić?
Więc e, jajko, ja nie wiem jak, jak, jak nazywa się ta potrawa tak naprawdę, ale nazwijmy ją harcerskie jajko. Otóż, co, co, co robimy?
No właśnie, co robimy? Ja właśnie chciałam zapytać, daj mi zadawać pytania, więc ja pytam, co robimy, moja droga, teraz?
A więc teraz bierzemy nóż i krajamy tak jakby górną część ziemniaka.
Mhm.
Tak jakby taki kapelusik, taki otworek, taka klapa pokrywa, coś takiego.
<laughs> Ile skojarzeń.
A więc tak, jak odetniemy ten kapelusik, bierzemy w łapkę e, łyżeczkę i wydrążamy środek ziemniaka. I wydrążamy...
Wydrążamy. A po co wydrążamy ten środek?
No właśnie, dobre pytanie. Otóż wydrążamy ten środek, tak, to ten ziemniak powinien mieć tak mniej więcej pół centymetra grubości, ta skorupka taka.
Mhm.
Jak wydrążymy ten środek, bierzemy to jajko i wlewamy to jajko do tego ziemniaka.
O matko boska. A co robimy z tym środkiem w ogóle? Wydrążamy go i co, do śmieci?
To już zależy od Was. Możecie z tego zrobić sobie placki ziemniaczane, możecie to wyrzucić, możecie to ugotować.
A mogę zjeść?
Możesz zjeść.
Aha, okej.
Generalnie y, działamy na surowym ziemniaku. Tak.
Mhm. A to tak trochę trudno wydrążyć środek z surowego ziemniaka.
Ziemniak jest surowy. Wydaje się być trudne, aczkolwiek nie jest to trudne i naprawdę jak się ma dobrą, twardą łyżeczkę, to idzie naprawdę dobrze.
Do, dobra, ale skoro on jest surowy, to nie polecamy jedzenia. To taki mały żarcik był z mojej strony. Nie, nie jemy tego.
Jeść, ale to nie wiem, ugotujcie, usmażcie tam, to już wasza inwencja.
O, tak, to lepszy pomysł.
A dalej.
Dobra, co dalej?
Jak już nalejemy to jajko do środka, możecie je sobie przyprawić, posolić jak chcecie.
I bierzecie ten kapelusik, zakrywacie to, tego ziemniaka.
<laughs> A z kapelusika też wydrążamy środek?
Nie, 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 z kapelusika już nie.
Mhm.
Więc jak zamkniemy kapelusik, założymy go na głowę tego ziemniaka, bierzemy wykałaczkę, łamiemy ją na pół i tak jakby po skosie przebijamy kapelutek z głową, tak jakby.
Mhm. A czemu ją łamiemy?
No bo taka długa wykałaczka to nam będzie przeszkadzać, a jak weźmiemy ją na pół, to ona tam akurat się tak wejdzie w tego ziemniaka, nie będzie wystawać i nie będzie nam robić problemu.
A jeżeli to jest mała wykałaczka, to też ją musimy przełamać?
No nie, nie musimy. Ważne, żeby ten kapelutek do tego ziemniaka.
<laughs> Dobra.
Dobra, a więc jak zamkniemy tego ziemniaka, wkładamy go w folię i albo wkładamy go w żar do ogniska, albo do rozgrzanego piekarnika.
Aha. Mm.
Ja robiłam w wersji ogniskowej, ale e, domyślam się, że nie możecie w domu sobie rozpalić ogniska, więc...
<laughs> Chyba że macie ogródek.
Tak, chyba że. Ale generalnie wkładacie do piekarnika, myślę pół godziny, to może być nawet za dużo, bo ile potrzeba, żeby jajko ściągnąć, to tak dwadzieścia, takie dobre, to, to jest tak nawet na, z taką nadwyżką te dwadzieścia minut, takie piętnaście dwadzieścia minut.
Mhm.
No i jak minie ten czas, wyciągamy tego ziemniaka i pięknie upieczone jajeczko z ziemniaczkiem zjadamy ze smakiem. Oczywiście ten piekarnik musi być nagrzany, bo jak włożycie do nienagrzanego, to ten ziemniak może się nie zrobić.
Mhm, bardzo. No, no, no.
Ale takie sto osiemdziesiąt stopni dobre, myślę, wystarczy.
Mhm, wygląda bardzo ciekawie. Znaczy, słychać, że jest bardzo ciekawe. Ja osobiście nie robiłam, ale y, spróbuję. Y, ty robiłaś i jak wrażenia? Jak <laughs> smak?
I bardzo smakowało, w ogóle wygląda to tak trochę egzotycznie. Nie spotkałam się z tym nigdy wcześniej. Tak z ciekawości, z ciekawostek dodam, że robiłam to na jednej z moich pierwszych zbiórek, czyli prawie dziesięć lat temu.
O matko.
I byłam w szoku, że tak, takie fajne rzeczy można na ognisku robić.
No to ty już stara jesteś dość. <laughs>
No, no, no nie wiem, no ktoś tak... <laughs> Nie gadajmy o wieku.
Dobra. To więc y, koniec tego przepisu pierwszego, tak?
Tak.
Ziemniak, koniec. No dobra, więc ziemniak po harcersku.
Ziemniak po harcersku.
Dobra, to jest pierwszy nasz y, przepis. To co dalej? Co, co mamy drugiego do zaproponowania?
Kolejny przepis, nadal związany jest z folią i ona będzie nam nadal potrzebna. Nadal będzie nam potrzebny nożyk i nadal będzie nam potrzebna łyżeczka.
Mm. A jajko i ziemniak?
Jajko i ziemniak nie.
Jajko.
Otóż następne dwa przepisy są z owocami. Jeden jest z owocami.
Z czym?
Jeden z bananem, drugi z jabłkiem.
A, z owocami. Dobra, to co robimy?
Zaczniemy.
Z jabłkiem zachowujemy się podobnie jak z ziemniakiem. Odkryjemy mu czubek, wydrążamy ogryzek i do środka dajemy kostkę czekolady.
Mhm. Mm.
Kostkę, jedną kostkę czekolady, chyba że ktoś jest łasicem, to może upchnąć trzy, chociaż ten środek jest mały, bo tylko ogryzek wydrążamy.
Jedną kostkę? Mhm. Aha, czyli cały środek jabłka zostaje, tak? Tylko ogryzek.
Tak, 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 tak. Jabłko zostaje, jabłko będzie dobre. Wydrążamy tylko niedobry środek.
Aha.
Ogryzek.
Dobra.
Wkładamy czekoladę, wkładamy pół łyżeczki miodu i posypujemy to cynamonem.
A czy miód jest konieczny?
Nie. To możecie sobie tam dodać na przykład kostkę smalcu.
A, to dobrze.
<laughs> Jak to lubi.
<laughs>
Możecie tam dodać ogórka kiszonego. To już wasza inwencja.
Aha, ale czyli miód nie musi być, no to dobrze, bo ja nie lubię bardzo miodu, więc nie chciałabym tam dodawać miodu.
Najfajniejsza jest ta czekolada, bo ona się rozpływa i, i, i się fajnie łączy z tym upieczonym jabłkiem.
A co robi, a co w tym czasie robi ten miód tam? On się miesza z czekoladą i co? I to nie za słodkie wychodzi wtedy?
On jest po, po prostu, ja, ja dodałam miód, bo ja lubię miód i tak wyszło po prostu.
Aha.
Tam możecie dodać do środka czego tylko chcecie.
Aha. Okej, no to co dalej?
Paluszki, wiecie, no. A więc jak wydrążymy i naładujemy to jabłko tam w środku, zamykamy tym kapelusikiem i wkładamy w folię. No i standardowo, tak jak z ziemniaczkiem, postępujemy, pieczemy, myślę teraz tak pół godziny do trzydziestu pięciu minut powinno wystarczyć.
Mhm.
Oczywiście do nagrzanego piekarnika, mniej więcej sto pięćdziesiąt stopni, pod
Aha. A ten nasz poprzedni ziemniak, ja nie wiem, czy powiedziałaś, no ile tam stopni mieliśmy go wstawiać?
sto osiemdziesiąt mniej więcej.
sto osiemdziesiąt, dobra. Czy...
Nagrzany, dobrze nagrzany piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni.
Dobra.
Tak. No i po, po tym czasie, po trzydziestu do trzydziestu pięciu minutach wyciągamy nasze jabłko.
No.
Jeśli będzie twarde, to możecie jeszcze zostawić na dziesięć minut. To zależy od wielkości jabłka.
Aha, czyli, czyli oni, ono musi być miękkie, tak?
Tak, tak.
Dobra.
Chodzi o to, że po pieczeniu to jabłko, ta, te soki, one się tam gotują, to jabłko jest takie miękkie i wręcz rozpływające się, można nim smarować. I w połączeniu z tą czekoladą to tworzy po prostu poezję smaku.
U. <laughs> No to super.
Mhm.
Dobra, więc teraz to już koniec, tak?
Tak.
Dobra, no więc przechodzimy do naszej trzeciej przekąski, trzeciego przepisu. No, co to jest? Co, czym jest ten trzeci przepis nasz?
Zaskoczę Was. Znowu będziemy potrzebować folii, nożyka, tym razem banana
O kurcze! Oho.
i kawałek czekolady. A więc to na kilka kostek.
Tylko kawałek? Kilka kostek, dobra. No i co robimy?
A więc to jest kolejny przepis, który poznałam na zbiórce mniej więcej osiem lat temu.
Ja też, tym razem ja też. Nie wiem ile lat temu, ale też go znam ze zbiórek. Dobra, mów, mów.
Generalnie jest to przez harcerzy bardzo lubiane danie.
Oj, bardzo.
A więc bierzemy do ręki banana, bierzemy nożyk i tak jakby od wewnętrznej strony, od tej wypukłości, robimy taką klapkę wzdłuż takich linii, wzdłuż banana, na pewno zauważycie.
Aha. Mhm.
e, robimy nacięcia i tak jakby otwieramy to.
Aha, czyli jakby odrywamy tylko jeden kawałek. Tak jak normalnie odrywa się całość, to my tylko, tylko tutaj kawałek odrywamy, tak?
Tak, i tak, żeby, żeby tego nie urwać, żeby można to potem zamknąć.
Aha, no dobra, to trzeba pamiętać.
Z końcówki banana wycinamy tę czarną końcóweczkę, bo ona jest fu, fu, fu.
Tam są lamblie.
Tak, tam są lamblie i tego nie lubimy.
Tak, uwaga, nigdy nie jemy końcówek, ponieważ końcówki zawierają lamblie. A czym są lamblie, to już do...
Tak. Czytajcie w internecie.
Tak, też.
Tak.
Tak, dokładnie. <laughs>
No i mamy tego bananka. No i bierzemy nożyk i nacinamy go tak mniej więcej co półtora centymetra na taką centymetrową przerwę.
Mhm.
I te centymetrowe kawałki wybieramy i zjadamy.
Na... Tak, nacinamy tylko środek, bez skórki już.
Tak, bez skórki. Środek banana.
Dobra.
I w te luki, mniej więcej centymetrowe, mniejsze nawet trochę, wkładamy kawałki czekolady.
Mhm. A co z tym, co zostanie? Z tym, co wyciągniemy tymi kawałkami?
Do buzi, do buzi.
Do buzi. Aha, okej. I zjadamy. Dobra.
No i takiego nafaszerowanego bananka zamykamy, owijamy w folię i do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na pół godzinki
Lub do, lub do ogniska.
lub do ogniska, tak jak my robiłyśmy w naszym przypadku, to wkładałyśmy do ogniska, ale piekarnik też może być.
Tak, tylko pół godzinki to nie przypadkiem trochę za długo, bo w sumie czekolada się szybko rozpuści.
No to myślę pół godzinki to może być maks. To zależy, bo już musicie sprawdzić widelcem, czy jest miękki. Może wystarczyć dwadzieścia minut, to zależy od piekarnika.
Trzeba kontrolować cały czas naszego bananka.
Tak, generalnie są to bardzo proste przepisy. Jak widzicie, prawie, prawie identyczne, ale prostota. Generalnie w prostocie tkwi urok tych dań.
Tak.
I podstawowe smaki doprawione nutką harcerstwa, ogniska.
Tak, czyli nasze klimaty dzisiaj. Dzisiaj prostota i dzisiaj po harcersku.
Tak, prostota i harcerstwo. Mocno, mocno na wieczór.
Super.
Tak, mam nadzieję, że, że spróbujecie i będzie wam to smakowało, bo mi osobiście smakowało bardzo.
Mi banany też, reszty nie jadłam, ale na pewno spróbuję i również polecam, bo tutaj mogę zaświadczyć, że nasza elf robi bardzo dobre rzeczy.
Ach, nie.
<laughs> No.
Tak w ogóle mogę wam dodać, że nawet ostatnio, jakieś dwa tygodnie temu, tutaj w Akademiku u mnie, z koleżanką zrobiliśmy sobie te jabłka i zajadałyśmy się, aż uszy się utrzęsły.
O! Kurczę, ja nie mogę takich rzeczy robić, bo ja tu nie mam piekarnika.
Naprawdę? Oj, biedach.
No, no, trochę kicha.
No to problem.
<laughs> Ale spokojnie, piekarnik mam w domu, jestem co tydzień w domu, więc y, myślę, że coś da radę zrobić.
Masz szansę.
Tak, mam szansę.
Dobra.
Dobra, ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że te przepisy znajdą się niebawem na naszym blogu.
Mhm.
Bliżej, bliżej kultury, tak, to nasz blog. Tam się one znajdą. Myślę, że jutro, jutro, tak, myślę, że jutro na pewno się znajdą.
Jutro.
Teraz już niestety musimy kończyć, ponieważ ja tu mam bardzo niewygodne warunki pracy, ponieważ leżę sobie na korytarzu na podłodze e, z laptopem.
A ja, a ja korzystam z komputera mojej współlokatorki, bo nie mam internetu.
<laughs> No właśnie, więc bardzo trudne warunki.
Warunki są ciężkie. Przepraszamy w ogóle za spóźnienie, ale to niestety nie wynikało od nas.
Tak. Tak, dokładnie. U mnie w pokoju tam oglądają film, więc też nie bardzo mogę tam siedzieć, bo byście wszystko słyszeli, a nie o film tutaj chodzi. Więc właśnie korytarz jest tutaj moim e, pomieszczeniem służbowym w tym momencie.
Tak.
Dobra.
I tak jeszcze przysyłam pozdrowienia od mojej koleżanki z akademickiej Misi. Może powiedz coś do mikrofonu, Misia.
<laughs>
<laughs> To była Michalina. A więc kończymy na dzisiaj.
Okej. Ja również pozdrawiam Michalinę i pozdrawiam całą resztę, która nas słucha. Będzie.
Tak. A więc smacznego i do zobaczenia za tydzień.
Tak. Smacznego. Do zobaczenia. Cześć.
Pa, pa.